Jest piątek, pierwszego grudnia, minęła godzina dwudziesta druga. Zapraszam do studia Lotto. Dobry wieczór. Agata Jasińska, pora na losowania. Eurojackpot to międzynarodowa gra, która może pomóc spełnić najbardziej szalone marzenia. A to dlatego, że można w niej wygrać niewiarygodnie wielkie pieniądze. Kumulacja może osiągać ponad pół miliarda złotych. Taka wygrana jeszcze w Polsce nie padła, ale w ubiegłym roku szczęśliwy gracz zdobył ponad dwieście trzynaście milionów złotych i jest to jak na razie najwyższa wygrana, jaka padła w grach liczbowych w Polsce. A Lotto to najstarsza i najpopularniejsza gra liczbowa w naszym kraju. Mogą w nią Państwo grać od prawie siedemdziesięciu lat. Najbliższe losowanie odbędzie się jutro. Do zdobycia mogą być nawet cztery miliony złotych. A jeśli do zakładu Lotto dopłacą Państwo złotówkę, to zagrają o milion złotych w Lotto Plus. Życzę celnych typowań. Przypominam, że do jutra trwa promocja w Multi Multi. Dzięki niej wszystkie wygrane przy typowaniu ośmiu liczb są większe o połowę. Z promocji skorzystał wczoraj gracz w Tczewie. Trafił osiem z ośmiu liczb z plusem i wygrał sto dziewięćdziesiąt pięć tysięcy złotych. Gratuluję. Zapraszam na losowanie. W kasecie maszyny losującej mamy osiemdziesiąt kolejno ułożonych kul. Bęben maszyny jest pusty. Zwalniamy blokadę. Losujemy dwadzieścia liczb. Oto wylosowane liczby. trzydzieści trzy, czternaście, sześć, czterdzieści dwa, cztery, trzydzieści sześć, czterdzieści sześć, sześćdziesiąt sześć, trzydzieści, osiem, trzydzieści cztery, dwadzieścia siedem, trzy, szesnaście, trzydzieści jeden, siedemdziesiąt pięć, sześćdziesiąt trzy, dwadzieścia osiem, siedemnaście i liczba sześćdziesiąt dwa. Ta liczba jest plusem. W Mini Lotto mogą Państwo wygrywać codziennie. Ze wszystkich gier Lotto to właśnie w tej najłatwiej o wygraną. W listopadzie padły trzydzieści cztery piątki. Ostatnią, wartą ponad trzysta czterdzieści jeden tysięcy złotych, odnotowaliśmy w Lublinie. Przed nami okazja na pierwsze grudniowe wygrane. Losujmy. W kasecie maszyny losującej mamy czterdzieści dwie kolejno ułożone kule. Komora mieszania jest pusta. Zwalniamy blokadę. Losujemy pięć liczb. jedenaście, dwadzieścia dwa, trzydzieści dziewięć, osiem, osiemnaście. Na każdym losie kaskady są dwa zestawy dwunastu liczb. Wystarczy w jednym z nich odnaleźć wszystkie wylosowane liczby, żeby wygrać dwieście pięćdziesiąt tysięcy złotych. Zapraszam na losowanie kaskady. W kasecie maszyny losującej mamy dwadzieścia cztery kolejno ułożone kule. Bęben maszyny jest pusty. Zwalniamy blokadę i losujemy dwanaście liczb. cztery, pięć, sześć, dwadzieścia trzy, dwadzieścia cztery, siedemnaście, jedenaście, piętnaście, dwa, trzynaście, dziewięć, jeden. Eurojackpot to międzynarodowa gra, w którą oprócz Polski gra się w siedemnastu europejskich państwach. Co ważne, wszyscy w nią grający, niezależnie od kraju, mają taką samą szansę na wygraną. W dzisiejszym losowaniu mogli Państwo wygrać sto dwadzieścia milionów złotych. Poznajmy szczęśliwe liczby. Losowanie Eurojackpot odbyło się dziś między godziną dwudziestą a dwudziestą pierwszą w Helsinkach pod nadzorem fińskiej loterii. Padły w nim następujące liczby: dwadzieścia trzy, trzydzieści dwa, trzydzieści osiem, czterdzieści pięć, czterdzieści dziewięć oraz jeden, dziewięć. Gratuluję zwycięzcom. Wynik losowania będzie dostępny na lotto kropka p l. Na tej stronie obejrzą też Państwo retransmisję losowania.
W Ekstrapensji można codziennie wygrać pięć tysięcy złotych wypłacanych co miesiąc przez dwadzieścia lat. Ale jeżeli zwiększą Państwo stawkę w grze, wygrana będzie większa. Losujmy. W kasetach maszyny losującej mamy trzydzieści pięć i cztery kolejno ułożone kule. Bębny maszyny są puste. Zwalniamy blokady. Zaczynamy losowanie. dziewiętnaście, dwadzieścia sześć, trzydzieści jeden, trzydzieści dwa, trzy. A ostatnią wylosowaną liczbą w Ekstrapensji jest liczba cztery. Przy okazji gry w Ekstrapensję można zagrać w Ekstra Premię. Tu wygrane wypłacane są od ręki. sto tysięcy złotych zdobył wczoraj gracz w Koźminie Wielkopolskim. Życzę Państwu powodzenia i zapraszam na losowanie Ekstra Premii. W kasetach maszyny losującej mamy trzydzieści pięć i cztery kolejno ułożone kule. Bębny maszyny są puste. Zwalniamy blokady. Zaczynamy losowanie. dwadzieścia jeden, szesnaście, dwadzieścia cztery, trzydzieści trzy, jedenaście. A ostatnią wylosowaną liczbą w Ekstra Premii jest liczba trzy. Studio Lotto dobiega końca. Kolejne czeka nas już jutro o godzinie dwudziestej drugiej, a poprowadzi je dla Państwa Conrado Moreno. Będzie można je obejrzeć w T V P trzy i w internecie na lotto kropka p l oraz na profilach Lotto w mediach społecznościowych. Przypominam, że na stronie lotto kropka p l są dostępne wyniki losowań oraz informacje o wygranych. Na tej stronie można też grać w gry Lotto, na przykład w Eurojackpot. Najbliższe losowanie we wtorek, a zagramy o sto czterdzieści milionów złotych. Zachęcam do gry i życzę Państwu celnych typowań. Dobranoc.
Loteria świąteczna Lotto,
Loteria świąteczna Lotto.
Nagrody tuż, tuż.
W Loterii Świątecznej aż milion zakładów Lotto do wygrania.
Wygrałam,
Wygrałem ja też
i ja też.
Do wygrania również nagrody pieniężne po pięćset, pięć tysięcy, dwadzieścia pięć tysięcy i nagroda główna sto tysięcy złotych.
Do Lotto już rusz.
Ekstra pensja, aż pięć tysięcy złotych i to co miesiąc?
Tak, proszę pani, pięć tysięcy co miesiąc. I tak przez dwadzieścia lat.
Chce pan powiedzieć, że nie będę musiała nic robić?
Nie no, tak zupełnie nic to nie. Zakupy, wyjazdy do spa, podróże. Zapewniam, że nie będzie się pani nudzić.
No, rzeczywiście, dojdzie mi sporo obowiązków.
Ekstra pensja. pięć tysięcy złotych miesięcznie przez dwadzieścia lat. Graj w punktach Lotto.
Piękny jest świat, kiedy masz dwadzieścia lat. Ekstra pensji.